Poznaj świat online. Skorzystaj z bazy sześciuset pięćdziesięciu tysięcy produktów i zamów potrzebne materiały skąd chcesz i kiedy chcesz na bims plus dwadzieścia cztery kropka p l. Po obejrzeniu pierwszego odcinka wiesz już, jak znaleźć interesujący Cię produkt, jak dodać go do koszyka i jak wysłać zamówienie do realizacji. W tym filmie pokażemy Ci bardziej zaawansowane sposoby wyszukiwania asortymentu w naszej bazie. Większość z nich dostępna jest z poziomu karty produktu. Przyjrzyjmy się dokładnie karcie i informacjom, które na niej znajdziemy. Mamy tutaj zdjęcie produktu z możliwością zapisania i wydruku, dokumenty i bibliotekę, zakładki, w których znajdziemy między innymi karty techniczne, deklaracje, oznaczenie dostępności produktu w wybranym magazynie oraz różnego rodzaju parametry produktu, na przykład jednostka, opakowanie, kolor, wymiary, materiał i tak dalej. Zatrzymajmy się na przycisku dotyczącym serii produktu. Klikając na niego rozwija się lista asortymentu z tej samej linii. Korzystając z tej funkcji możemy na przykład dobrać do naszej baterii umywalkowej jej odpowiednik do wanny, co właśnie zrobimy. Wybraną baterię dodajemy do koszyka. A teraz wróćmy do naszej poprzedniej karty z baterią umywalkową. Z poziomu karty możemy podglądnąć wszystkie dostępne warianty danego produktu. Wystarczy kliknąć w przycisk Pokaż wszystkie warianty. Natomiast w dolnej części karty system podpowiada nam asortyment pasujący do naszej baterii. To kolejna opcja wyboru produktów komplementarnych i alternatywnych. Wybierzmy na przykład syfon umywalkowy i dodajmy go do koszyka. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Wysłanie zamówienia do realizacji pokazaliśmy w poprzednim filmie. Do zobaczenia!